Cześć! Ostatnio kupiłem na AliExpress 3 tanie dyski SSD o pojemności 120 GB. Kosztowały mnie od 67 do prawie 80 zł. Nie jest to dużo i oczywiście atrakcyjna cena, trzeba powiedzieć sobie od razu, nie bierze się znikąd. Zależy przede wszystkim od rodzaju wykorzystanej pamięci i kontrolera. W przypadku tanich dysków SSD taka informacja najczęściej nie jest podawana. SSD, które kupiłem, są to kolejno dyski marki Goldenfir, Faspeed oraz Suntrsi. Za dysk marki Goldenfir model T650 o pojemności 120 GB zapłaciłem 67 zł. Cena bardzo atrakcyjna, ale widać, że producent bardzo mocno ciął koszty, aby ją uzyskać. SSD przyszedł do mnie zapakowany jedynie w bąbelkowej kopercie, zabezpieczony tylko i wyłącznie folią antystatyczną. No, trzeba sobie powiedzieć jasno, że poziom ochrony przed uszkodzeniem mechanicznym dysku był bardzo niski. A biorąc pod uwagę, że wszystkie dyski, które zamówiłem, przyszły z Chin, no uważam, że miałem niezłego farta, że dysk przyszedł do mnie w jednym kawałku. SSD wykonany jest w całości z plastiku, no i sprawia wrażenie mało solidnego. Jest za to zdecydowanie najlżejszy ze wszystkich trzech dysków. Obudowa nie wyróżnia się niczym szczególnym. Kawałek plastiku wraz z naklejkami z obu stron. Niestety nigdzie nie znalazłem informacji, jaki typ pamięci został wykorzystany, ani jakiego kontrolera użyto. Drugim dyskiem jest dysk marki Faspeed. Dysk tej marki jest najdroższy z całej trójki. Zapłaciłem za niego 78 zł. Na stronie AliExpress model widniał jako K5, jednak na samym dysku widnieje model H5. No więc nie jestem nawet pewien, czy dostałem dysk, za który zapłaciłem, czy jakiś inny model. No może po prostu ktoś się pomylił i wydrukował nie takie etykiety. Ciężko mi powiedzieć, co się stało, zwłaszcza że takiego modelu jak H5 w ofercie marki Faspeed w ogóle nie znalazłem. No ale będziemy skupiać się więc na tym modelu i oznaczeniu H5. Dysk, tak jak poprzednik, dotarł do mnie tylko w kopercie bąbelkowej i folii antystatycznej. Znowu minimalny poziom ochrony, ale dysk działa. Obudowa dysku wykonana została ze szczotkowanego metalu z logiem marki na froncie.
i naklejką na tyle. Srebrny rand wokół obudowy fajnie kontrastuje z czarnym kolorem korpusu. Obudowa jest prosta i sprawia wrażenie taniej, ale i tak prezentuje się znacznie lepiej niż poprzednik. Nigdzie natomiast nie znajdziemy informacji na temat wykorzystywanego rodzaju pamięci ani kontrolera. Trzecim dyskiem jest dysk marki Suntrsi, model S660ST, również o pojemności 120 GB. Dysk ten kosztował mnie 73 zł i przyszedł do mnie w kopercie bąbelkowej, ale tym razem zamiast folii antystatycznej było kartonowe pudełko. Więc dysk został znacznie lepiej zabezpieczony. Na pudełku znajduje się kilka informacji o samym dysku i producencie, ale nie ma tutaj w sumie nic ciekawego. Kolejny raz brakuje informacji, jakiego rodzaju pamięci siedzą w środku oraz jakiego użyto kontrolera. Natomiast dysk wizualnie wygląda najlepiej z całej trójki. Metalowy korpus został wykonany ze szczotkowanego metalu, a na froncie znajduje się duże wygrawerowane logo marki Suntrsi. Nie ma tutaj żadnych naklejek z tyłu czy zbędnych dodatków. Obudowa jest prosta, sprawia wrażenie dobrze wykonanej i jest estetyczna. Wszystkie testy przeprowadziłem na platformie, którą zbudowałem kilka miesięcy temu. W ramach przypomnienia składa się ona z płyty głównej marki Huanan na chipsecie X79, procesor Intel Xeon E5 2650V2, na pokładzie 32 GB pamięci RAM w dwóch kościach po 16 GB, natomiast system zainstalowany jest na dysku SSD Kingston SV300 o pojemności 240 GB. Systemem operacyjnym jest Windows 10 Pro 64 bity. Wszystkie testy wykonałem trzykrotnie, a z wyniku wyciągnąłem średnią arytmetyczną zaokrągloną do pełnych megabajtów. Dlaczego testy wykonałem tylko 3 razy? No cóż, za każdym razem benchmarki pokazywały zbliżone wyniki. Nie było żadnych takich dużych skoków i różnic. Uznałem więc, że nie ma sensu powtarzać testów 5 czy 10 razy. Natomiast poza najpopularniejszymi benchmarkami dysków SSD jak AS SSD Benchmark i Crystal Disk Mark, sprawdziłem również, jak dyski radzą sobie z szyfrowaniem danych. Zwłaszcza ten trzeci test jest w stanie nam powiedzieć więcej na temat jakości testowanych nośników, ponieważ dzięki dużej ilości zapisywanych w trakcie szyfrowania danych możemy przekonać się, jak wydajne zastosowano w dyskach kości pamięci. Co w związku z ukrywaniem wielu danych, rodzaju kości pamięci kontrolera przez producentów może być bardzo ciekawe.
Podsumowując, poza oczywiście przeprowadzeniem testów, z wymienionych dysków korzystam także na co dzień, czy to w komputerze stacjonarnym, czy laptopie. Na razie żaden z nich nie sprawił mi zbytnich problemów. System się nie zawiesza i w codziennym użytkowaniu dyski dobrze się sprawują. Mam jedynie zastrzeżenia co do dysku Suntrsi S660ST. Po kilkukrotnym przełożeniu dysku z komputera do komputera awarii uległo złącze zasilania, co może świadczyć o tym, że o ile obudowa wydaje się wykonana całkiem nieźle, o tyle można mieć zastrzeżenia co do reszty podzespołów. W benchmarkach dużej różnicy pomiędzy wynikami dysku Suntrsi S660ST a Goldenfir T650 nie ma. Wynosi ona zaledwie 64 punkty. Uznać to można wręcz za margines błędu. To, co na pewno za to odróżnia oba dyski, to wykonanie. Nośnik Suntrsi posiada metalową obudowę, natomiast ten od Goldenfir jest cały plastikowy. Poza tym dysk Suntrsi zapakowany był w pudełko, a ten od Goldenfir tylko w blister antystatyczny. Szczerze mówiąc, ciekawi mnie, jak oba te dyski wyglądają w środku, no ale niestety do ich montażu nie użyto śrub pozwalających na bezproblemowe ich rozebranie. No a ze względu na to, że z tych dysków korzystam na co dzień, no to nie chcę ich niszczyć i wyłamywać zatrzasków. Różnica w cenie pomiędzy tymi dwoma dyskami wynosi zaledwie 6 zł, no jest więc również minimalna, więc ciężko mi jest powiedzieć, który z nich jest lepszy. Każdy powinien sam zdecydować, czy dla niego jest ważniejsze tych kilka złotych, czy lepszy, estetyczniejszy wygląd i wykonanie. Natomiast dysk Faspeed H5 w większości testów wypada bardzo słabo. No, w niektórych testach jego wyniki są wręcz tragiczne. Jednak szybkością szyfrowania deklasuje konkurentów. Oznacza to, że zastosowano w nim wydajne kości pamięci, no ale niestety kontroler nie jest w stanie tej wydajności wykorzystać na co dzień. Dysk ten jest też najdroższy z całej trójki, ale biorąc pod uwagę stosunek ceny do osiągów w całym teście, jest najmniej opłacalnym zakupem. Napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o tych dyskach, czy Wam się podobał film i jeśli znacie jakichś ciekawych producentów dysków SSD, no, podajcie ich nazwy w komentarzu, a w przyszłości może przetestuję również ich produkty. Ja już się z Wami będę żegnał. Do zobaczenia, cześć!